Skończyliśmy Dooma, a teraz zaczniemy sobie taką, zobaczymy jaką, grę typu Metroidvania. Wszystko zaczęło się od Hollow Knight. Tak się zastanawiałem, jak ja wpadłem na tą grę Hollow Knight. Chyba była po prostu w promocji i wszyscy ją zachwalali. Chciałem ją zobaczyć. I tak się zaczęła moja przygoda z grami Metroid typu Metroidvania. Nigdy nie grałem w grę Metroid, od tego się wszystko zaczęło. I chyba nawet na tej pory też tak za dużo nie grałem w te gry, ale teraz, jeżeli tylko jest jakaś możliwość, bo ta gra akurat też była w promocji za chyba 17 zł, więc pomyślałem, że ją spróbujemy. Spróbujemy ją przejść. A że wakacje przed nami, będzie trochę czasu. Córka u babci, więc nie będzie tato, pobawimy się. Trochę pogramy. Dobra, zaczynamy na ślepo. To znaczy nie wiem, co nas czeka. Pierwszy raz klikam rozpocznij grę i jeszcze potem zobaczymy, bo tutaj ustawiłem dźwięk, muzykę na takim niższym poziomie. Otoczenie, efekty, zobaczymy, jak będzie mnie słychać w tej grze. Rozpocznij grę. Ok. Nasz save na pierwszym miejscu. I wybierzemy poziom łatwy, żeby tutaj jakoś specjalnie się nie męczyć. No tak, zagrajmy. Zobaczmy historię, poznajmy historię, poznajmy grę. Czasami po prostu zagadka może być, znaczy zagadka, zręczność może być, ten poziom trudności nie będzie miał, może być trudny do przejścia, jakieś tam wskoczenie gdzieś na przykład. Chyba mamy iść. Ha. Fajnie ręcznie rysowane, kreskówkowe, takie trochę komiksowe. Mam nadzieję, że będzie dobrze mnie słychać, bo w słuchawkach to trochę to głośno jest. Co prawda, z tego co czytałem, bardzo fajna tutaj jest muzyka. Patrzcie, jak zostawia ślady za sobą. Więc jeżeli będzie wszystko dobrze słychać, to tą muzykę dam potem trochę głośniej w kolejnych filmach. A to będzie nasz taki filmik tytułem wstępu. Z tego co czytałem, to gra jest Aha, to już pograłem. Szczęście jest niedocenianym ulepszeniem. Gra jest oparta o prozę Lovecrafta, pana od horrorów. Najpierw obadajmy, jak co robimy. X-em się skacze, kółkiem się robi coś takiego. Maksymalne zdrowie, mapa mamy tu. Mapa. Ok. Czyli mamy iść w tą stronę. O, naciśnij X, aby skoczyć. Fajny taki jest tutaj, widzę, efekt dymku. Tak jak w Feudal Alloy było. Więc już mi się podoba to wykonanie, bo jest trochę takie właśnie komiksowe. Gałką możemy obniżyć, zobaczyć. Obniżyć, podwyżyć, podwyższyć. Po ścianie zjeżdża. Przyciść, trzymaj X. Oj, co to? Kolce. Okej, już widzicie? I co z tego, że easy? Na ścianie X, aby się od niej odbić. Z czasem się wszystkiego nauczymy. Czyli tutaj już się świecą, wiemy, że to kolce, więc musimy je sobie przeskoczyć. Spoko, wszystkiego się nauczymy. A jeszcze był gdzieś tu roll. Tu jest gałka. Chyba kółkiem było. Ale nie robimy... O, tu jest jakaś platforma. Aby zeskakiwać z platform. No to jest takie typowe, czyli w dół i X. Na razie nas tutaj wszystkiego uczą. A jak mam krótki skok? A to jest boss, znaczy to jest jakiś wróg. Ale jak mam go... A, unik, żeby zrobić. Czyli unik to będzie tak. Okej, czyli przeskakujemy po prostu przez niego. Też fajnie, jakiś taki ciekawy wróg. L1, aby użyć eliksiru zdrowia. Brak eliksiru zdrowia. No i fajnie. Już mi się pierwszy wróg spodobał. Taki jakiś ciekawy robaczek. Tylko że trochę mnie tutaj może gałka wyprowadzać z równowagi, bo skok prostopadle do góry trochę był, powiedziałbym, oj, i kolce. Trochę był skrzywiony. Czy tam coś jest? O, widzicie, ja daję w dół tą gałkę, a on trochę skacze tak pod ukosem. Tu w sumie mam iść do góry. Nikt nie przewidział, że pójdę tamtędy.
No nic, nauczymy się tego. Tego muszę przeskoczyć, a tego przeskoczyć tak. O, i zebraliśmy sobie życie. A tu mamy wskoczyć w tą pieczarę. Zakthaesz.
Kamps. Lehet Vergelensdach.
No i kaptur znowu na głowie. Ej, to nie ja. Samo się zrobiło. Ale wiecie, co jest fajne? Znaczy tak, fajne. Jedno to to, że jestem kobietą, a drugie, że on mówił w jakimś swoim takim języku, takim, wiecie, jakimś takim demonicznym. Nie będę teraz tutaj błyszczał. Ciekawe, czy to są jakieś w ogóle sekrety, czy coś takiego. Ale jaki odgłos w ogóle ataku. Boom. Wczytywanie. Zalety płynące z profitów zawsze przewyższają ich wady. O, fajne takie motta. Takie sentencje. O. Każdy region ma trzech... O, to nie jest sentencja. Ma trzech mini-bossów. O, trzech mini-bossów. Wiecie, już jest lepiej niż <clears throat> w Doomie. Każdy region. Połącz fragmenty trzech pradawnych okruchów, aby je złożyć w całość. Okej, czyli takie podpowiedzi będą w trakcie wgrywania. Zobaczymy, ile nam przejdzie. Przytrzymaj L2, aby otworzyć mapę. Okej, tu jest jakaś bateria. Nie ma żadnych przybliżeń, zbliżeń. Bateria to może jest safe, co?
Ale ma mało pamięci, chciałem powiedzieć. Mało baterii jest. Trzeba ją doładować. Ja mam w ogóle... Czym ja to biję? Jakimś takim jakby krawatem czy czymś? Nie, na razie jest fajnie. Kolorowo. Nie jakoś ciemno. Ciekawie. Szkoda, że się... Czy szkoda? Nie szkoda, ale że się liny nie łapie. I podobają mi się te dymki takie tego skoku. O, co tutaj? Bateria? O, właśnie. Zapomniałem, że mam... Pewnie potem zdobędę jakąś... Będę miał umiejętność, że to będzie... Nie będzie spadało, tylko będę to przyciągał. Nie wiem, czy to oznacza... Wow! Chcę zobaczyć, czy, nie wiem, mogę jakąś tą baterię naładować. No tutaj nie mogę. No tak się ich boję, a... Aranea. Czyżby ci wrogowie... Słyszę ich cały czas. Czyżby ci wrogowie się nazywali Aranea? Chyba tak. Mają tam na górze chyba gniazdo. A oni by mi baterii nie ładnie naładowali? Chłopaki. Chłopaki, sprawa jest. Co ja tu właściwie zbieram? Takie żółte coś. O, patrzcie na mapę. Mogę iść w lewo, w prawo albo w dół. Super. O kurczę, oj, oj, oj. No czyżbym miał od razu zginąć? Laboratoria badawcze. Powiem szczerze, że się trochę... Prowizoryczne drogi, wykopaliska Walkirii. Na razie zamknięte są tam drzwi, nie możemy tam przejść. Patrzcie, biega jak w kreskówkach. Jeżeli nie będę mógł dalej gdzieś przejść, to wtedy wrócę do tych... O, tutaj na pewno nie mogę teraz przejść, muszę mieć jakiś podwójny skok. Zresztą tam jest kłódka na mapie, że zamknięte. Tu jest kłódka, że zamknięte, czyli muszę iść w dół. No i fajnie, fajnie, żeby to było tak poprowadzone. Aha, no przecież jestem też na easy, więc nie mówię, że w ogóle nie zginę, bo czasami człowiek może po prostu czegoś nie wiedzieć. Oj, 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 oj.
Czy to jest moje jakieś... Czy to jest moje jakieś... Kiedyś... Co to ja grałem? Feudal Alloy właśnie. To było doświadczenie moje, ale tutaj na dole jest jakieś 85, 87, czyli coś zbieram. Albo to będzie jakaś waluta. Obóz Walkirii, kwatera główna. Fajnie, fajnie, już. O, jest tam z tyłu ktoś taki. Walkiria chyba. Dobrze, że mamy napisy po polsku. Czy po angielsku może też byśmy sobie poradzili, tylko że on po prostu jakby on tylko mówił, to słabo, nie? Zobaczmy mapę. Czy to jest mini boss? <laughs> No, przepraszam, ale ja nie jestem jeszcze gotowy na takie wyzwanie. Pewnie się prędzej czy później na tym skończy, już to widzę. Na razie schodzimy. Przytrzymaj X, aby zeskakiwać dalej. Aha, taki system. Okej. Żebym to zapamiętał. I dlatego właśnie staram się grać... Aha. Staram się grać w jakąś grę od początku do końca, bo tu też widzę nie mam baterii. Tu jest zamknięte. Bo potem zapominam też na przykład, że on miał jakiś super ruch. Czy super ruch. To będzie boss, więc na razie przestanę może się tak zajmować jakimiś sprawami nie takimi. Już widać, że jest przygotowane pole do tego. Może to nie jest wcale boss.
Stark.
Czyli to jest jakaś moc, a nie boss. Mam to uderzyć? Wow. Odbijająca tarcza.
Rakes Auschbach, Nachinlektem Eifstastalekt, Jenksahawech, Viuntashiset, Staga.
Pochłania obrażenia i regeneruje się. Jak to? Tylko teraz, czy ja wszędzie... Wszędzie były klucze, więc myślę, że... Dobra, idziemy na razie tu, najwyżej będziemy się wracać. Może tutaj zakończymy w jakimś fajnym miejscu. W obozie Walkirii. O. Do zobaczenia w następnym odcinku.